Ale numer. Dzisiaj mamy 26 lutego 2022 roku. Sporo kilometrów w nogach, ale już mam 4. I z pół godziny temu znalazłem tego kolosa dziesiątaka. Już chciałem zrezygnować, bo kilometrów mam nabitych dość sporo. I proszę. Mam do pary. Drugi. No coś pięknego. Ze 3 kilo. Do samochodu kawał drogi. Ciężko będzie dojść. Proszę. Jaka para. Cudo. Żadnych uszczerbków na zdrowiu, że tak powiem. No ładne.